Kiedy wykonać badania profilaktyczne dla pracownika, któremu kończą się te badania w październiku, w listopadzie, może będą mu się kończyły w grudniu? A zatem jest pytanie, czy tutaj przepis ustawy covidowej, który dotyczył wydłużenia ważności badań profilaktycznych dla pracowników o te sto osiemdziesiąt dni od zakończenia stanu zagrożenia epidemicznego, działa czy nie? Odpowiedź brzmi, otóż nie. Przepis dotyczący badań profilaktycznych dla pracowników, którym kończyły się badania w okresie stanu epidemii albo stanu zagrożenia epidemicznego, stanowił, że mamy czas na wykonanie tych badań. Niejako wydłużaliśmy czas na wykonanie tych badań do zakończenia stanu zagrożenia epidemicznego jeszcze sto osiemdziesiąt dni, a zatem do końca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. No ale ten przepis przecież nie działa w sytuacji, kiedy badania kończą mi się w październiku, bo nie ma stanu zagrożenia epidemicznego, nie ma stanu epidemii w tym miesiącu. To oznacza, że przechodzimy na zasady ogólne i że te badania nasz pracownik powinien mieć wykonane niezwłocznie, a zatem nie może być dopuszczony do pracy bez tych badań. I żeby była jasność, ja wiem, że jest wypowiedź Ministerstwa Pracy w tym zakresie. Wiem, że Państwowa Inspekcja Pracy troszkę tak to stanowisko Ministerstwa Pracy też jakby akceptuje. Ale wy się Państwo zastanówcie, czy jak wasz pracownik ulegnie wypadkowi przy pracy w październiku, w listopadzie, czy sąd weźmie pod uwagę te stanowiska gazetowe tak naprawdę Ministerstwa Pracy, czy jednak sąd będzie opierał się na przepisach prawa. A zgodnie z przepisami prawa wasz pracownik, któremu kończą się badania w październiku, w listopadzie czy w grudniu, powinien mieć te badania wykonane, zanim zostanie dopuszczony do pracy.